W Laponii u Mikołaja trwa przedświąteczne szaleństwo.
O nie! Brakuje mi kartonów, taśmy i folii bąbelkowej. Lepiej jak od razu zadzwonię do Profifolu. Oni zawsze ratują sytuację.
Mikołaj po cichu modlił się, żeby Krzysztof odebrał.
Halo, Mikołaj? To ty? Tak, dowieziemy ci wszystko na czas. Już pakujemy.
Ekipa PROFIFOL ruszyła z pakowaniem zamówienia Mikołaja natychmiast. Nawet śnieżyca nie była w stanie ich zatrzymać. Po czterdziestu ośmiu godzinach Mikołaj mógł już dalej pakować prezenty.
Zdążyli. Dzięki PROFIFOL mogę pracować dalej. A wdzięczny klient zawsze pamięta o tym, kto dowozi na czas.
Mikołaj nie wiedział, że dla ekipy PROFIFOL liczy się jedno – zadowolony klient.
Profifol opakowania.
PROFIFOL opakowania.
Pakujemy
Pakujemy twój sukces.
Pakujemy Twój sukces!